To nie pomyłka. Polskie rzeki można truć zgodnie z prawem. To kilogram soli. Żeby zapełnić cały wagon kolejowy, musiałabym tam wrzucić 60 tysięcy takich torebek. A codziennie do Odry wpadają 122 wagony soli. Serio, codziennie. Wielkie kolejowe wagony. Takie jak do transportu węgla. A to wszystko 3 lata po katastrofie na Odrze, którą, według rządowego raportu, wywołało między innymi wysokie zasolenie wód. To wszystko nie trzyma się kupy, ale...
Wszystko zgodnie z prawem.
Spytacie, skąd w Odrze tyle soli? Odpowiedź znalazłam głęboko pod ziemią. Ja już bym tutaj zabłądziła, więc musimy być grzeczni, jeśli chcemy stąd wrócić.
A źródłem zasolenia wody kopalniane.
Ale do Odry dalej płyną ścieki, 2 razy bardziej słone niż woda w Bałtyku.
Nic się nie zmieniło.
Czy grozi nam kolejna katastrofa? Odpowiedź w moim reportażu w TVN24+.